Nagrywasz. No też, znaczy wywiady udziela.
No można.
Zostańcie też na dół.
A nie zostajemy u góry. Tak.
No dla was specjalnie. Parków mieli być.
Ale są?
Mieli tu być, bo jeszcze rano dzwonił do mnie Lizakowski, że oni nie będą, ale będą na pewno od nich przyjadą samochodem. Bo Grażyny to Jerzy, Grażyny nie będzie. Nie. Jo.
Raz. Prosimy o uwagę już.
Szanowni Państwo, będą częściowo wybudowanymi już kolektorami grawitacyjnymi, a następnie budowanym obecnie kolektorem tłocznym. Dowożone będą również wozami asenizacyjnymi. Wykonawcą tej inwestycji jest prywatne przedsiębiorstwo budowlano-instalacyjne, której właścicielkę wraz z synem Januszem mam zaszczyt Państwu przedstawić.
Głęboko wierzę, że spotkamy się w drugiej połowie 2001 roku na uroczystym oddaniu tejże oczyszczalni do użytkowania. Dziękuję bardzo. O zabranie głosu poproszę przewodniczącego Rady Gminy, a zarazem przewodniczącego Społecznego Komitetu Budowy, pana Marcina Podporę.
Dziękuję bardzo panu wójtowi. Możesz trochę ściszyć, bo to strasznie bije po uszach. Drodzy Państwo, znajdujemy się na terenie inwestycji, o którą zabiega od wielu lat społeczeństwo gminy Dziemiany, o którą zabiegały kolejne rady gminy, która w obecnej dobie jest tym samym dla wsi, czym elektryfikacja była lat temu 50. To, że się udało, że budowa oczyszczalni idzie pełną parą, jest ogromnym sukcesem nas wszystkich, wszystkich mieszkańców gminy Dziemiany. Droga była długa i wyboista. Poprzez różne koncepcje, przy ciągłym braku środków, przy braku akceptacji niedowiarków, przy sprzeciwie grupy partykularnych interesów, dzięki uporowi, konsekwencji i ofiarności naszego społeczeństwa, dzięki pomocy władz powiatowych, dzięki pracowitości członków Społecznego Komitetu Budowy Oczyszczalni Ścieków i Kanalizacji, którzy w trudnych chwilach ani razu nie zwątpili. Prawda zatriumfowała nad kłamstwem, wola nad brakiem wiary, dobro społeczne nad tanim populizmem. Z tego miejsca chcę podziękować tym wszystkim, którzy nawet na chwilę nie odeszli od naszej sprawy, wierzyli w jej słuszność, dzięki którym możemy dziś podziwiać oczyszczalnię w takiej formie. Szczególnie gorąco dziękuję panu staroście Wiesławowi Baryle, panom wójtom Grzegorzowi Eichmann i Jerzemu Hiller, księdzu kanonikowi Józefowi Empel, panom radnym dwóch ostatnich kadencji Markowi Kaszubowskiemu, Stanisławowi Kaszubowskiemu, Czesławowi Kieszk, Janowi Lemańczykowi, Leszkowi Pobłockiemu, Krzysztofowi Rolbieckiemu, Janowi Skwierawskiemu, Janowi Sporek, Wiesławowi Stoltman, Nikodemowi Stral, Tadeuszowi Szewczyk, Stefanowi Szyszka, Dariuszowi Turzyńskiemu, Janowi Wałdoch, pani radnej Barbarze Kuklińskiej, panom radnym Feliksowi Daniels, Dariuszowi Janta, Grzegorzowi Jęta, Leszkowi Koseckiemu, Andrzejowi Nakielskiemu, Andrzejowi Januszowi Nakielskiemu, Marianowi Rolbieckiemu, Benedyktowi Synak, Marianowi Szalewskiemu, Adamowi Szejba i Piotrowi Męczykowskiemu. Członkom Społecznego Komitetu Marcelemu Bruskiemu, Tadeuszowi Kaszebskiemu.
Pragniemy teraz podziękować Panu Bogu za to, co już tutaj widzimy. Dziękować, że wszyscy ludzie dobrej woli się nie załamali i dzięki tym wysiłkom oczyszczalnia ruszyła. Do zakończenia jeszcze daleko. I dlatego chcemy prosić Wszechmocnego, by błogosławił, by te przeszkody, które jeszcze piętrzą się przed nami, Bóg dopomógł rozwiązać, żeby ci, którzy przeszkadzają, nie mieli tych mocy złych, które potrafią zniszczyć to, co dobre. Bo pracą rąk swoich i poprzez różne gałęzie techniki zawsze człowiek współdziała ze Stwórcą, aby ziemia stawała się coraz godniejszym mieszkaniem dla naszej rodziny ludzkiej. Tym samym udoskonala dzieło stworzenia Bożego, przyczynia się do rozwoju ludzkiej społeczności i wypełnia Chrystusowy nakaz służenia braciom. Korzystając z różnych wynalazków dokonywanych dla naszego pożytku, błogosławmy Boga, nieustannie oddawajmy Mu chwałę, bo On jest prawdziwą światłością, On jest źródłem wody tryskającej na życie wieczne. Dlatego teraz do Niego zanosimy nasze błagania. Słowami: umocnij, Panie, dzieło rąk naszych. Wiekuisty Boże, Ty stworzyłeś wszelkie dobra i człowieka ustanowiłeś Panem nad nimi. Spraw, abyśmy mądrze korzystali ze sił przyrody ku Twojej chwale i pożytkowi wszystkich ludzi. Umocnij, Panie, dzieło rąk naszych. Umocnij, Panie. Ty nieustannie dajesz nam swojego ducha. Spraw, abyśmy nie tylko przez naszą twórczość, ale i przez sprawiedliwość i miłość współdziałali z Duchem Świętym dla odnowienia oblicza naszej ziemi. Umocnij, Panie, dzieło rąk naszych. Umocnij, Panie, dzieło. Ty znasz serca wszystkich ludzi, spraw, aby osiągnięcia swego talentu poddali ocenie rozumu i prawego sumienia. Umocnij, Panie, dzieło rąk naszych. Umocnij, Panie.
Dzieło rąk naszych.
Ty patrzysz na nasze przedsięwzięcie budowania nowej oczyszczalni, która ma służyć tutaj mieszkającym i przybywającym. Błogosław wszelkie wysiłki ludzkie. Umocnij, Panie, dzieło rąk naszych. Umocnij, Panie dzieło rąk naszych. Ty zechciałeś, aby wszyscy ludzie nazywali Ciebie Ojcem. Spraw, aby wszyscy pokrzywdzeni wskutek niesprawiedliwości dzięki pomocy bliźnim odzyskali na wszystkich tutaj zgromadzonych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Teraz prawdopodobnie będzie podpisanie i wmurowanie, żebyśmy mogli się wszyscy włączyć. Mamy tu księdza Marcina, który zastąpi pana organistę i kto się w opiekę lub jakąś inną modlitwą będziemy prosić o błogosławieństwo. Podpisane. To
Opiekę oddał Panu swemu.
Poproszę uczniów szkoły naszego gimnazjum, od wyznaczonych uczniów, najlepszych, o odczytanie aktu erekcyjnego.
Akt erekcyjny Anno Domini 2000. Dnia 6 grudnia w gminie Dziemiany pro publico bono dokonano poświęcenia budowy oczyszczalni ścieków w miejscowości Parowa. Fakt ten ma miejsce w czasie, gdy łodzią Piotrową kieruje pierwszy z rodu Słowian Jan Paweł II. O pomyślność i rozwój Kaszub dbają gospodarze tej ziemi podpisani na niniejszym akcie erekcyjnym. Starosta kościerski Wiesław Baryła, proboszcz parafii świętego Antoniego z Padwy ksiądz kanonik Józef Empel, przewodniczący Rady Gminy w Dziemianach Marcin Podpora, wójt gminy Dziemiany Jerzy Hiller.
Mając na względzie dbałość o powierzoną nam przez Stwórcę czystość naszego środowiska, wierząc, że tylko troska o jakość wód, powietrza i ziemi uchroni nas przed kataklizmami nadchodzących cywilizacji, duszpasterz naszej parafii, ksiądz kanonik Józef Empel, dokonał poświęcenia budowy oczyszczalni ścieków, która służyć ma nam i przyszłym po nas pokoleniom. Społeczność gminy Dziemiany.
Dziękuję bardzo. Poproszę w tej chwili pana starostę i pana wójta o asystę przy wmurowaniu aktu rejestracyjnego. Bardzo proszę księdza kanonika, aby nie opuszczał nas jeszcze i był przy nas w tej jakże ważnej i doniosłej chwili. Księże kanoniku, prosimy do nas.
Wejdzie, tak, tak wejdzie, wejdzie.
Trzeba było wcześniej próbę.
No.
Nie, no my to robimy na żywioł.
Nie, wejdzie, wejdzie.
Kto puszcza? Pan starosta.
A słuchajcie, tak żeby... Panie starosto, tak żeby można było zdjęcie zrobić. Panie starosto.
Chwila dla fotoreporterów.
Panie starosto.
Panie starosto, uśmiech do pana Andrzeja.
Ale tu tak... I opuść to, opuść na ten. O, tak, tak, teraz to...
Jeszcze pochyl się.
Dobra.
Panie wójcie, proszę bardzo.
Proszę, ja.
Tak? Proszę, księże, proszę.
Księżu, proszę bardzo.
Ale z kielnią i tak do nas. I tak o, to. Dobra.
Panie księdzu.
No ale tu...
Dobrze, dobrze. Proszę bardzo, panie wójcie.
Czekajcie, tak, o, żeby był plan ogólny. Księdze proboszczu trochę... O. O, to jest to.
Szanowni Państwo, dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za udział w tej uroczystości, księdzu Anikowi za dokonanie poświęcenia, mając nadzieję, tak jak wspomniałem, że wkrótce spotkamy się na uroczystym oddaniu do użytkowania. Wszystkim bardzo dziękuję.
Goście chcą zabrać głos.
Śmiało.
Przepraszam je.
Jeżeli pan wójt pozwoli, tylko jedno zdanie. Szanowni Państwo, z prawdziwą przyjemnością uczestniczę w dzisiejszej uroczystości. Przede wszystkim dlatego, że z gminą Dziemiany jestem związany w sposób szczególny. Tu przez kilka lat mieszkałem i pracowałem, ale również ze względów służbowych. Starostwo powiatowe jako jedno z najważniejszych zadań stawia sobie na celu ochronę środowiska, a budowa takiej oczyszczalni jak najbardziej realizacji tym celom służy. Starostwo Powiatowe w Kościerzynie od samego początku wspierało tą ideę i inicjatywę budowy oczyszczalni. Co prawda nie możemy robić tego w sposób finansowy, ale staraliśmy się poprzez wydawanie stosownych decyzji umożliwić budowę tej oczyszczalni w tym miejscu. Stąd też chciałem pogratulować gminie determinacji i zaangażowania w realizacji tego jednego z najważniejszych celów. Jeszcze raz naprawdę wszystkim serdecznie gratuluję. Dziękuję.
Dziękuję panie staroście za zabranie głosu, jak również za to, że zawsze nas wspierał i zawsze mogli powiedzieć na pana starostę, że w chwilach trudnych, w chwilach zwątpienia starostwo zawsze nas wspomagało i nigdy nas nie opuszczało. Za to serdecznie jeszcze raz panu staroście, jak i całemu Urzędu Powiatu bardzo dziękuję. Na koniec dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za udział oraz zaproszonych gości. Zapraszam na krótkie spotkanie do sali, do Urzędu Gminy. Dziękuję bardzo.
No, goście są zaproszeni do sali gminy. A ci liści goście do sali lekcyjnej. Są zaproszeni.